Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Malgorzata Kospin i to, co dzisiaj chciałabym Wam zaproponować, to zrobienie puzli. Tak jest, dokładnie. Chciałabym, żebyśmy zobaczyli, jak w łatwy, prosty i naprawdę bezpłatny sposób zrobić świetne puzzle, z których będzie mógł skorzystać tak naprawdę każdy. Musimy do tego zadania przygotować sobie jakieś pudełka kartonowe. Ja tutaj wycięłam akurat z Merci tą pierwszą część, ale także pokażę Wam, jak moje książki, które możecie znaleźć w wydawnictwie czas-seniora.pl, właśnie jak z nich stworzyć świetne puzzle. Tutaj mówię o okładce. Zobaczycie, jak naprawdę cała książka jest do wykorzystania. Zacznijmy zatem od pierwszego elementu, od Merci. Będzie tak, jak już wspomniałam, właśnie będą nam potrzebne różnego rodzaju pudełka, okładki od książek, które możemy użyć i nożyczki. Tylko tyle. Zacznijmy od pierwszej, właśnie od naszego Merci. Musimy pociąć. Dobrze jest, kiedy nasze puzzle będą stworzone z takich trochę twardszych elementów. Ja bardzo często jeszcze wykorzystuję chociażby widokówki różnego rodzaju. Jeżeli na przykład wasi seniorzy mają problem z tym, żeby chwytać takie cienkie elementy, to warto jest też podkleić po prostu na czymś grubszym, nakleić takie elementy, powycinać i w ten sposób mamy stworzone puzzle. No sami zobaczcie. Teraz dajemy seniorom, po pierwsze mogą te puzzle zrobić sami, a po drugie mogą później się tymi puzzlami powymieniać i je po prostu poukładać. O, dokładnie. Czyli pierwsze puzzle mamy zrobione. Kolejne puzzle. Ja też chcę Wam pokazać, że nawet z tak dziwnych elementów. Nie musi to być zawsze właśnie prostokąt czy kwadrat. Może to być karton, który jest po prostu długi. Możemy tutaj po jakichś czekoladkach, mam akurat ten karton. Właśnie z takiego kartonu także możemy przygotować puzzle. Znów potrzebne jest nam opakowanie, nożyczki i wycinamy jeden element. Dobrze, mamy teraz element z naszych czekoladek. No i w jaki sposób zrobić tutaj puzzle? Tak jak wspomniałam, nie musi to być zawsze prostokąt, kwadrat, ale może to być właśnie taki, nie no właściwie prostokąt tutaj mamy. Natomiast możemy pociąć na różne sposoby te nasze puzzle. Mogą to być na przykład takie kwadraty, które zaproponujemy do układania naszym seniorom. Przy tym akurat układaniu dobrze by było, gdybyśmy mieli dwa opakowania, tak żeby senior mógł sobie zobaczyć, bo jeżeli ono będzie wymieszane, zobaczcie, jeżeli wymieszamy sobie teraz te elementy, to nie mamy pewności, że dobrze ułożymy, bo na przykład nie pamiętamy nazwy. Także dobrze jest, kiedy po prostu mamy jeszcze jedno opakowanie, żeby móc zobaczyć, czy dobrze układamy. Ja postaram się z pamięci ułożyć. Pamiętam, że na początku była róża. Następnie były bodajże czekoladki, ale już napisu, szczerze Wam powiem, nie do końca pamiętam. Wydaje mi się, że to był, no akurat się zgadza. Natomiast dobrze jest mieć albo po prostu zrobione zdjęcie danego elementu i układamy według zdjęcia, jak powinien element wyglądać. Jeśli nie, no to musimy mieć dwa takie same opakowania. Dobrze. I trzeci rodzaj puzli, można powiedzieć. Tutaj chciałabym Wam pokazać też. To są właśnie puzzle z naszych okładek. Musicie mieć dwie książki lub też <clears throat> musicie mieć dwie książki lub też, tak jak wspomniałam, po prostu zrobione zdjęcie, na którym senior będzie pracował. Znów wycinamy nożyczkami, wycinamy okładkę z naszej książki.
Okładka wycięta. Oczywiście zadania, które są w książce, możemy nadal zrobić, nic nam w tym nie przeszkadza, także możemy tutaj z nich skorzystać. Natomiast okładka wycięta, wystarczy ją teraz pociąć na różnorodne elementy. Nasze okładki są dość twarde, także podobnie jak pocztówki zresztą. Musimy szukać takich materiałów właśnie, które będą trochę podobne do pocztówek, będą twarde, grubsze i staramy się je wycinać na różne elementy. Mogą to być elementy mniejsze, większe. Proszę bardzo. I zobaczcie, jaką mamy świetną tak naprawdę zabawę dla naszych seniorów. Jak świetnie przy tej czynności nie tylko ćwiczymy nasze zdolności manualne, ale też właśnie ćwiczymy naszą pamięć, koncentrację, spostrzegawczość, szukając danych elementów. Także no naprawdę nie kosztuje to nic, bo możemy wykorzystać te wszystkie opakowania, jakie mamy w domu, a zabawa jest naprawdę świetna. W taki oto sposób mieszamy, trochę żeby było trudno, i próbujemy ułożyć nasze puzzle. O, świetnie. Udało się stworzyć okładkę, puzzle, które świetnie sprawdzą się w pracy z seniorami. Zachęcam naprawdę do tego jakże prostego, a świetnego ćwiczenia na pamięć. Zachęcam do tego, żebyście wykorzystywali te wszystkie elementy wokół siebie, te, które macie wkoło siebie, do tego, żeby właśnie pracować z seniorami. Zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału, jeżeli podobał Wam się ten film. Także subskrybujcie, wciśnijcie na dzwoneczek, dzięki temu będziecie bezpłatnie dostawać powiadomienia o tym, że nowy film pojawia się na moim kanale. I tyle. Zachęcam do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość. Zachęcam do rozejrzenia się wokół siebie, do tego właśnie, żeby wykorzystywać te wszystkie elementy, które mamy w swoich domach, w swoich placówkach, w instytucjach i bądźmy kreatywni, a zobaczcie, takie piękne dzieła Wam wyjdą z tej Waszej kreatywności. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Malgorzata Kospin. Pa!